Siemaneczko widzowie, ja jestem Klockowy YouTube 2. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem mamy Brawl Starsy. Tak, Brawl Starsy już nie było na moim kanale bardzo dawno. Bardzo, ale to bardzo dawno, więc postanowiłem dzisiaj zagrać.
Siemanko widzowie!
Będziemy grać dzisiaj z Ewą. Nie, że gramy obok siebie, tylko że o, ja do niej dzwonię.
No, <laughs> gramy na łączu.
No i gramy na łączach właśnie. No i chyba zaczynamy. Ja dzisiaj będę chciał bić Tika. W ogóle pokażę wam widzowie, jakie mam postacie, bo już dawno nie widzieliście mojego konta. Patrzcie, mam widzowie, mam to. Mam szelkę miałem, Nitę miałem, Colta miałem, Bula miałem. No i widzicie tutaj od Jess, Dynamike'a, Broka, bo El Primo mam wszystkich rzadkich, mam dwa super rzadkie, mam nareszcie Piperka. Nareszcie, widzowie, nareszcie. Kiedyś...
Zagraj Pepeką!
Dobra, i gramy. Chciałem też nagrać z Kolibrikiem Brawl Starsy, a dzisiaj i Ewą też, właśnie razem. No ale Koliego nie było teraz, szkoda. Powinienem do niego napisać sorry Kolibri, jeżeli to słyszysz. Ale kiedyś mogę ogarnąć sobą Brawl Starsy na kanale.
Może w tygodniu kiedyś się pojawi jeszcze, w tym tygodniu może się pojawić jeszcze odcinek z Kubą, ale w Mastercrafcie.
W Mastercrafcie nie wiemy, czy będziemy jeszcze nagrywać. Miał być odcinek ze mną, Ewą i z Jurką jeszcze w Mastercrafcie, ale niestety wyszedł nam za długi. I uciekaj, uciekaj, bo to jest robot będzie. Chodź tutaj do tych krzaków. Dobra, zobaczymy, na kogo on idzie. On idzie na nas. Brawo, Ewa. Jeszcze na mnie tym razem nawet idzie. Po prostu świetnie.
I krok, krok, krok!
No i sama sobie radź. Sama sobie radź, jak ja muszę... Jak ty na mnie robota ściągnęłaś.
Sorki.
No i nie wiem, czy przeżyjemy to. Będą plus jakieś... Będą jakieś pucharki. Dobra, no nie, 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 ja tu nie przeżyję, ja tu nie przeżyję. Bo z jednej strony
Została jedna sekunda.
No, z jednej strony gruba Berta i kruk. Z drugiej...
Zagraj ponownie.
Dobra. Ewa, ty powiedz coś widzom o sobie.
Na przykład
Nie wiem, ile masz pucharków może. Albo od kiedy grasz...
puchar ma 50, 100, teraz będzie 20, może 19, nie wiem.
No i powiedz też na przykład, kiedy zainstalowałeś Brawl Stars. Uwaga, słuchajcie.
Dopiero dziś rano.
Tak, miałem już wcześniej chyba 3 razy Brawl Starsy.
No nawet więcej.
No, więcej, widzicie? Widzowie? A i on instalowywała.
Pierwsze konto, na którym miałam Piperkę, miałam tego El Primo, miałam Mortisa na 12 randze.
No już miała Piperkę. Mówię wam, widzowie, że Piperki nie miała.
Usunął mi się, więc to jest słabo.
Widzowie, mogę wam pokazać jej pierwsze konto, jak chcecie.
To jest ta głupia...
Gruba, gruba Berta? Ale nie przeklinaj, nie przeklinaj. Ja nie chcę. Nie chcę płacić kary.
Sandy.
Bo powiedz tylko tak gruba Berta, to widzowie będą wiedzieć, o kogo chodzi. Ja tutaj tego robota chyba za chwilę go dojedziemy, Ewa. Wow, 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 prawie by mnie zabił. Okej, ja mam 7, ty masz 3. Psiki. Tutaj chyba kampi albo Sandy, albo Kruk. Nie, tam są. Ej, dawaj tego Colta, a nie, on ma więcej od nas. Od nas. Nie, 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 jednak nie idź, dobra. Teraz użyj ult. Nie, nie używaj jednak. Chciałem, że jeszcze będą chcieli zagrozić. Dobra, ej, są w gorszej, jest w gorszej. Wygramy to, brawo, brawo Ewa. Widzowie, i tak, jak, dobrze, dobra jest Ewa w Brawl Stars? Powiedzcie, czy jest dobra.
Uwaga, mam 9. rangę.
Dobra, wychodzimy teraz. Tutaj do lobby. Dzisiaj się postaram teraz może wbić 3900 z wami, widzowie, na odcinku. Tutaj co mamy na czacie? No, tylko gra.
Uwaga, otwieram dwie skrzynki.
Uwaga, czy coś Ewie dropnie. Dawaj, pierwsze. Zobaczcie jej profil w ogóle.
Kurczę, nic nie dropło.
141 pucharków ma.
No.
I drugie? Też pewnie nic.
Punkt dla moc dla Rosy, dla Colta i dwa gemy.
No, to tak biednie trochę, Ewa. Jeszcze dwa gemy i będziesz miała na... Nie, w sumie na nic. Na razie. Ewa, wiesz co? Powiedzieć ci jedną ciekawostkę. Jeszcze jedna wygrana i będziesz miała zadymkę.
Mhm.
Ale i tak gramy, ja jestem królem tutaj, widzicie? Grę, ja mam korony, ja wybieram, w co gramy.
Dajcie widzowie znać, czy... Albo dajcie teraz łapkę w górę, jak myślicie, że uda nam się wbić 500 pucharków dzisiaj.
No Ewa by chciała na swoim koncie mieć więcej pucharków. Ja w to szczerze wątpię.
650 naprawdę, bo na 650.
Ewa, patrzcie na konto Ewy. Ewa, czy ma szansę, żeby dzisiaj jeszcze trochę pucharków bić? Ma oczywiście szansę, bo pokażę wam, patrzcie. Ona ma Rosy na 9. Ewa nie dała jeszcze gotowości. Ja mam Rosy na 16.
Ona ma szelkę na drugiej. Chwila, gdzie ona jest? Ja mam szelkę na 20 na 500 pucharków. Chwila, jeszcze jakieś porównanie wam zrobię dwa. To mam. Ona ma kolta na pierwszej, nie ma w ogóle na nim pucharków. Patrzcie, na który ja mam kolta. Ewa ma kogo jeszcze? Chyba Nitę. Ewa ma Nitę na której?
Pierwszej.
Na pierwszej. Ja mam ją na 12. Więc jak tu dobrze wbijać pucharki, jak ja mam o wiele większe rangi? Chwila, o, dobra, gramy. Za chwilę jeszcze sobie nagram jakiś inny trybik.
Dobra, cały czas kliknijmy zagraj ponownie, bo wtedy nie będziemy musieli przedłużać.
Tam. Lepiej wychodzić do lobby, ale okej. Wbijemy trochę pucharków, tak. Ewa, jak teraz, wiesz, jak teraz wygramy, będziesz miała zadymę i będziesz mogła grać razem z Julką. Miał być też właśnie odcinek dzisiaj nie tylko z Ewą razem, ale Julka też miała być. No ale powiedz, Ewa, co się stało?
Ej, tu był jakiś gościu, który cały czas stał w miejscu i nic nie robił.
No, wiem, awka. Pewnie to była jakaś awka. Pewnie Ewa nie wie, o co chodzi. Ale za chwilę...
Kurczę, łazi za mną ten głupi robot.
Czemu go nie mogłaś zabić? Mogłaś to... Pokażę ci, Ewa, patrz na ekran, na mnie. Tutaj tak biegasz i przez chwilę, żeby ci się życie odrodziło, nie strzelasz, a potem strzelasz. O nie, będzie robot. Uciekaj, uciekaj! On nas wytropi. Jesteśmy zamknięci? No, wytropił nas. Ale ja go, chwila, ja go zabiorę. Ale ty mi tam pomóż. Kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, po gruba Berta jeszcze chce mnie zabijać.
Idę za nim.
Kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie. Jakbym ja sobie go jeszcze tu tak wziął. Oj, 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 oj.
Głupi Darel.
O, a ja dobiłem robota. Mam 7. O, chwila, wejdę do krzaków. Już będziemy mieli plus 7, nie wygramy tej rundki. Ale przy kolejnej jakiejś dobrej będziemy mieli... Będziesz miała już zadymę. Plus 7, zawsze fajnie. Ja mam 15 rangę.
Zagraj ponownie.
No, dobra. A chwila, bo będziecie, drodzy widzowie, teraz kupimy skinę do Colta. Też sobie skina do Colcika kupimy, bo akurat zapomniałem, że Star Pointy też jest.
Ty psu czasu.
Chwila, ty poleć tam, potem do góry i tam, okej?
Mhm.
Ja chcę na... Albo nie, dobra, to ty idź na środek. Na środek! Na środek! No już przegraliśmy. Bo nie mamy żadnych skrzynki. Ja jeszcze mam lagi, widzowie. Zawsze muszę mieć lagi w moim pokoju. No i ładnie.
A w pokoju głównym, znaczy w salonie, nie mogłem nagrywać, wiecie dlaczego? Bo tam tato disco polo słucha. XD, wiem, że XD.
Kurde.
Ile dobiję ją, dobiję ją. Dobra, jeszcze sobie minus ustawiłem. Aj, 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 aj. O kurczę, działko mnie dobiło.
Ciocia! Ciocia!
Wycinam ten moment.
Tak.
Chwila. Widzowie, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Nic z was nie ominęło, absolutnie nic. Tylko Ewa coś tam musiała mówić. Ja tylko teraz sobie chcę Ewa kupić tego skina do Colta, więc na chwilę wyjdę.
A, no dobra.
2100 star pointsów. I kupujemy skina do Colta i może sobie nim zagramy. Nie, w sklep muszę wejść. Gwiezdny sklep. Skin do Colta, kup. I mamy skina do Colcika. Bo czemu ja muzyczki nie dałem, nie wiem. Po sobie włączyłem na odcinek. Okej, to gramy
Dobra, już wróciłam.
Dobra, gramy kolejną rundę. Może tym razem zagramy sobie strefę. Gorącą strefę. I no w sumie właśnie miałem sobie zagrać Coltem. Gdzie go mam?
Weź za chwilę mam napad.
Jak tam Ewa, ładny skinek?
No, weź za chwilę napad.
Nie, nie ma napadu! Ewa widzowie nie rozumie, że czasami jest oblężenie, czasami jest napad, a czasami jest nagroda. Jutro na przykład będzie oblężenie, a napad będzie chyba w... Teraz dzisiaj jest sobota, to napad będzie w poniedziałek.
No dobra.
No w poniedziałek może spróbujemy też nagrać. Albo może zrobimy serię z Ewą wspólną. Bo nie musimy się tak spotykać, jakbyśmy mieli robić serię z Mastercrafta, to byśmy się musieli spotykać jednak gdzieś. No lagi mam. A tak, to możemy przecież do siebie dzwonić, możemy być na łączach. Tak to byśmy nie mogli grać na tym samym serwie. Ewa, ty w ogóle zmień za chwilę, a nie ciągle Rose'ą grasz. Widziałaś, ile ja mam puchar... Znaczy, ile ja mam postaci na jakieś tam rangi określone? To ty nie będziesz miała tak dużo, jak będziesz tylko Rose'ą grała.
A ja chcę sobie grać tylko Rose'ą, bo Rosa
To wiem, robimy... Widzowie, napiszcie, czy chcecie challenge na...
moją najlepszą postacią.
Ja też tak kiedyś miałem na innym koncie, na pierwszym moim, że grałem tylko Frankiem. Tylko, wyłącznie. Ale potem zobaczyłem, jak inni youtuberzy na przykład, którzy mają ileś tam tysięcy pucharków, grałem na przykład Szelką, no i mi się też zachciało grać nie tylko Frankiem, no i teraz mam właśnie, jeszcze mam jedno konto, widzowie. Też miał być z niego odcinek, raczej nie miał być w sumie z niego odcinek. Też mam, ale mam jeszcze drugie, ale nie na odcinki. Nie na odcinki, pół mamy.
Dobra, jeszcze sobie tam ich dojadę. Ultem, aj, było blisko. Oni mają więcej punkcików od nas, Ewa. Czy FK. Tak się nazywa Brawl Stars. No i ładnie. Zabiję go. Julka pewnie będzie smutna, że też na odcinku nie jest, prawda? Ewa?
No.
No ale zdrowie ważniejsze od odcinków. Prawda, widzowie? Na przykład jak...
To nie punkt.
Dawaj, dawaj bo, dawaj bo, dawaj bo! Łe, jeszcze to przegraliśmy. Albo jeszcze jakbyśmy tego Dynamike'a głupiego dobili. No już nawet ten, już nawet im się odrodzili El Primo i Darryl. Dawaj, dawaj, chodź tam, bo, wchodź tam. Chodź tam, bo. Ej, jakbyśmy teraz odrobiliśmy! Wygramy może! Wygraliśmy!
Super!
Jestem gwiazdą gry, o wie. No to wiadomo. Wygraliśmy.
Mam gwiezdny żeton.
No i dobrze, bo Ewa pierwszy raz to wygrała, jeszcze sobie chyba...
Mam zadymę.
A ty wcześniej już miałeś zadymę. Sorry, Patrix. Niestety teraz nagrywam z Ewą. Ale cię pozdrawiam, Patrix. No i chyba będziemy, widzowie, powoli kończyć odcinek. No bo odcinek już i tak trwa 14 minut. Ja sobie z Ewą jeszcze wbijemy. Ja 4000, ona 200. Wbijajcie też do naszego klubu. Brawlerzy Franka. Mamy tutaj już 14 osób. I ja lecę w nim po top 1, chociaż Igor, no raczej Gogor tutaj widzicie, ma więcej pucharków. 8 ma na tiku, ja mu pomogłem jakby co.
Ale może zrobimy jeszcze jedną część tego odcinka, tak?
Nie wiem, za chwilę spróbujemy może zrobić z Ewą kolejną część. A teraz papa.
No, na razie.
Na razie.